No, z tej strony MAKS GAMES PLUS i dzisiaj wam pokażę, jak zacząć przygodę z Minecraft. Na początku musimy w ogóle rozpocząć samą grę i pierwszy link w opisie jest poradnik, jak to zrobić. Na początku musimy wejść w tryb jednoosobowy i stworzyć nowy świat. Ja już teraz świat mam zrobiony, więc po prostu w niego wejdę. I kiedy świat nam się już zrobi, co może potrwać, nie wiem, 20 sekund, coś takiego, to się gdzieś respimy. No właśnie w takim miejscu. Właśnie najlepiej na takiej łące, jako ci zespiłem. I na początku co musimy zrobić, to musimy ściąć jakby całe drzewo, no nie? Dobra, to się, no na początku musimy chyba minimalnie 3 drewna, więc my już tu prawie ścięliśmy. I kiedy mamy już drewno, to musimy je przenieść tutaj do tego kwadraciku i zrobić dębowe deski lub inne, no nie? Teraz musimy zrobić tutaj tak i mamy stół rzemieślniczy, no nie? Crafting właśnie ten stół rzemieślniczy postawiamy gdzieś, gdziekolwiek i z tych 8 desek, które nam zostały, robimy raz patyki, a z tego robimy kilof, bo kilof drewniany to jest podstawowa rzecz w Minecrafcie. Teraz wkopujemy się w dół i musimy wykopać minimalnie 3 stone'a, no nie? Okej, ale ja wykopię teraz trochę więcej, ja wykopię teraz 7, żeby mieć jeszcze na siekierę i jeszcze na łopatę, no nie? Te się przydadzą. Teraz wychodzimy jakby na wierzch. No i teraz robimy tak samo kilof kamienny. Tak się robi tak samo, z tego się robi też kilof diamentowy, tylko po prostu trzeba zamiast tego bruku postawić wiecie, diamenty, no nie? Musimy mieć więcej patyków. No i na przykład siekierę tak się robi, jakby ktoś nie wiedział. Bo to jest odcinek taki dla początkujących. No siekierę i łopaty tak, tak. No i zetniemy sobie trochę drewna. Jedno może jeszcze. Okej. A tyle nam powinno na razie wystarczyć. Teraz właśnie wchodzimy w ten dół. Łopata szybciej kopie, więc łopatą kopiemy. Okej. No i mamy węgiel. Węgiel się przyda. Jak najbardziej. No i teraz musimy ten cały węgiel najlepiej wykopać, no nie? Okej. A jak ktoś ma żelazo, to jest w ogóle już najlepiej. Wtedy możemy jeszcze zrobić... Możemy wtedy jeszcze zrobić, no już lepsze rzeczy, no nie? Bo drewniany kilof kopie najsłabiej, no bo od tego się zaczyna. Dobra, mamy pochodnie, żebyście tu widzieli. Okej. A kiedy jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw subika i łapencję, bo będzie więcej takich filmów, kiedy zostawisz. Okej, wykupujemy ten węgiel. Może nie cały, ale chociaż połowę.
Ale chociaż połowę. Tyle nam na razie powinno wystarczyć i możemy sobie wyjść z tej kopalni. A nie pochodnie. No i teraz chodzimy sobie tutaj. Zabieramy crafting, bo się przyda na pewno. No i teraz lecimy, nie wiem, zrobić sobie, albo jakby zniszczyć moby, żeby po prostu mieć na, wiecie, no, na zbrojkę skórzaną, albo na coś więcej. Dobra, o, kanion. Taki kanion jest bardzo fajny na początek, bo tu jest zawsze żelazo, nie? Tylko trzeba tu uważać, żeby nie zginąć, bo kiedy skoczy się, to się zginie raczej. Okej. Czy tu jest żelazo? O, jest. To bardzo fajnie. O, dużo tego żelaza. Okej. No to musimy teraz te żelazo wykopać. Na razie to nam potrzebne będzie minimalnie 3. Okej, już mamy te 3. No ale no, na więcej też się przyda, bo 3 to jest minimalnie tak, żeby być już trochę tak powiedzieć ustawionym, no nie? Okej. W ogóle macie odcinek jak kupować Minecrafta za darmo, bo na jakby oryginalnej stronie jest za chyba 100 zł albo coś w tym stylu. No i teraz musimy się dobudować właśnie tutaj, tylko nie pochodniami. I pyk. Okej, już się dobudowaliśmy. I, dobra, i teraz kiedy już nie mamy ani jednego bruku, no nie? I mamy też żelazo, to musimy wykopać 8 bruku, no nie? 8 idealnie. Okej, już mamy. Okej, już nam powinno wystarczyć. Albo 9, ale chyba raczej 8. Z tego co pamiętam. No i teraz robimy sobie... Albo nie, 9? Nie wiem, wykopię 9, bo już nie pamiętam. I gdzieś tu powinien być piecyk do zrobienia. Okej, mamy piecyk. No i gdzieś ten piecyk postawiamy na przykład tutaj. Stawiamy węgiel lub drewno i nam będzie też się przetapiać te żelazo, nie? Poczekamy, aż te żelazo się przetopi. Kilka tam minut, sekund. No i możemy na przykład sobie teraz wyczyścić ekwipunek, na przykład jakieś takie, nie wiem, takie rzeczy typu dirt albo coś wywalić, albo jeden bruk, albo coś. Bo na razie to nam się nie przyda. Pyk, pyk. Itemki też możemy wywalić. Choć kilo i... No ma kilo. A, to też możemy wywalić. Stać nas. I kiedy mamy już 3 żelaza przetopionego, to jest minimalnie, to robimy sobie kilof, nie? Kilof żelazny. Bo kilof żelazny już można wykopać diamenty, a diamentowym kilofem można wykopać nederytowy, a nederyt jest już najlepszy. Okej, kiedy mamy już taki kilof, No to czekamy na... Bo jeszcze wezmę, tak? I bardzo przydatną rzeczą w Minecrafcie jest tarcza, ponieważ można się po prostu bronić przed strzałami od zombiaków albo jakichś szkieletów. Pochodnie na razie wezmę. No i tak, na przykład kiedy cały dzień nam zeszedł w Minecrafcie, no po prostu też sobie wykopujemy takie coś. Taki mniejszy pokój. Pyk, pyk. Zrobimy sobie drzwi za chwilę. Robimy sobie drzwi. Tu jest coś jeszcze? Okej, wykopujemy to. Skopujemy to. Albo nie, tego nie będziemy skopywać. No i robimy sobie lepszą siekierkę, ona już jest dosyć okej. I teraz jeszcze co musimy zrobić, to musimy zrobić po prostu drzwi zrobić. Mam w ogóle drewno na drzwi? Nie mam. No ale po prostu nawet możemy zrobić tak. Pyk, pyk, pyk i pyk. Zabrać ten crafting. I postawić go tutaj. No i następną rzeczą, jaką musimy zrobić, żeby przetrwać noc i w ogóle wszystko, to musimy sobie przypalić jedzenie, które sobie wcześniej zdobyliśmy. I czy tam jest zombie, no nie? I on może nas zabić, ale na razie to nie jest planowane, <laughs> XD. Zostaw subika i łapkę. No a to było już tak właściwie na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, dzięki za poświęcony czas. I to było na tyle. Daj subika i łapęcy i